Siemano. Dzisiaj taki szybki vlog. Akurat jestem niedaleko kukurydzy, bo dokarmiałem krowy, stawiałem balota i patrzę, tak mówię, przejdę się na kukurydzę, zobaczę, w jakim ona stanie jest, bo u nas trochę suszy było. Teraz fakt, że trochę tego deszczu upadało, ale czy to jej coś pomoże, to nie wiadomo. Patrzę, pierwsze rzędy są podeschnięte. Za wysoka ona nie jest. Może jeszcze coś się z tego uratuje. Zaraz zobaczymy, jak wygląda kolba. Tak ciężko jedną ręką. Nagrywam z telefonu. Kolbie widać, że jeszcze brakuje bardzo dużo. Ziarko jeszcze jest miękkie. Patrzę tutaj w naszych regionach, to jeszcze około 2 tygodni na pewno będziemy ją kosić. U najlepszej ziemi, patrzę od tamtej strony, mamy 5 hektarów, jest no, dużo ładniejsza i wyższa po prostu i ta kolba bardziej wykształtowana. I to taki będzie trochę dłuższy vlog. Prawdopodobnie będziemy wozić szambo. To nakręcimy coś dłuższego. Może nawet takiego do 15 minut. Bo patrzę, te dłuższe to nie mają sensu vlogi, po prostu mała jest oglądalność. A na tych krótszych to fajnie się wszystko zgrywa. Mamy już późną godzinę, bo mamy już teraz już godzina 19:56. A dzisiaj mamy wtorek, 30 sierpnia. O tak mówię, około 2 tygodni i ta kukurydza powinna już być dobra. W naszych regionach tutaj. No tak przeważnie właśnie kosimy, tak co roku około 15-20 września. Patrzę, takie chmurki trochę krążą, może coś jeszcze popada, to zawsze ją uratuję. Zawsze tej wody teraz jest brak.
Każdy litr się liczy. Tak jak mówię, dzisiaj taki będzie krótki, tylko na szybkiego vlog. Coś jutro postaramy się nagrać z wywożenia szamba. I może nie tylko, ale to zobaczymy jutro na spokojnie. To więc dzięki bardzo, do zobaczenia, do następnego razu. Hejka.